Hej, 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 z tej strony biegły recenzent i witajcie w kolejnym odcinku gry LEGO Ninjago The Movie. Tym razem kontynuujemy doki,
Kaj, poradź coś.
Mam to totalnie w garści.
mamy już całą ekipę, jest Kai, jest Lloyd, jest Jay, tak? Więc każdy tutaj
Ktoś może to nacisnąć?
ma możliwość wykazania się. No i zobaczymy, jak chłopacy sobie poradzą w dokach. Wielki Hot dalej demoluje miasto.
Łatwo zmierza tam, gdzie my. Będzie od nas odwracał uwagę. Będzie dobrze, jak tylko będziemy cicho niczym...
Okej.
Ninja? Właśnie!
Więc musimy się udać na dół.
Tak, dawajcie rybie łby!
Dobra. Pozbądźmy się. Ja myślę, że lubię bardzo Kajem grać.
Zachować formację! Równać płetwy!
Więc może teraz niech Kai sobie troszkę pobiega. Hopla. Hopla, hop. I elegancko. Jesteśmy na miejscu. Dobra. Hop. I hop. No i udało się po fakcie. <laughs> Okej. Zobaczymy, jak na dokach jeszcze.
Drzwi są zepsute!
No drzwi zepsute.
Całe miasto jest zepsute.
Trzeba coś zbudować pewnie, tak?
Rozwalone, znalezione!
Okej, budujmy.
Jay, trochę prądu!
No i elegancko odkręcona śruba. I biegniemy dalej.
Cel namierzony! Odpadam w jego kierunku!
To koniec, ninja! Garmadon już wygra!
Nie, wcale nie. Nie dopóki jest choć jeden ninja.
O, to było fajne.
Długo to nie potrwa.
Całkiem, całkiem. No musimy tego miasta troszkę pewnie przemierzyć. O, zaraz będziemy mieli kolejny poziom u góry. Tysiące. Jest. Odblokowano złoty klocek. Okej.
To sobie później porozwalamy na trybie gry swobodnej. Potrzebujemy 11 złotych klocków, żeby to odblokować. Ale my biegniemy dalej.
To też zepsute! Lloyd wszystko zepsuł.
Zaraz naprawimy. No i chyba tutaj potrzebny jest Jay. I co? Słabo? A, coś się tu zepsuło. Więc pewnie musimy drugą część też zbudować. Też mi się tak wydaje. No właśnie. No teraz powinno zadziałać. Okej, zakręć Jay. No teraz przeszło. Okej, wydostaliśmy się tu stąd.
Tam są! Brać ich!
Chyba mu pękł zbiornik z chłodziwem.
Uratujmy Zane'a. Nowy cel. No, będzie w porządeczku.
Może jakoś to stopnić.
Kto tu sobie nie umie poradzić? Kai? Nie, Kai sobie poradził całkiem świetnie.
Hej!
Okej. Coś tu wydostaliśmy stąd. Pewnie jest tego więcej. Coś z tego na pewno zbudujemy.
Wielkim fajerwerkiem! Nie próbujcie tego w domu.
Chyba potrzebny jest tu Cole. Tak. Oj. <laughs> No i elegancko. Rakieta. I uwaga. Dobra, chyba Zane uratowany.
Dzięki za ratunek, mimo chłodnego przyjęcia.
No i została nam Nya do uratowania.
LOL.
Okej, teraz znajdźmy moją siostrę.
Tam jest Mechni! Zane, możesz trafić w ten zamek?
Jasne, że Zane zaraz trafi. Jak tylko go ponownie wybierzemy. Dobra, musimy jeszcze zneutralizować tutaj te latające komary. Okej. Jeden. I drugi. Coś nam się otwarło. No i drzwi.
Hej, chłopaki, tutaj!
Już lecimy!
Jest inny ja. Zastanawiam się, czemu ona sama do nas nie przyjdzie, a my musimy lecieć do niej. No ale okej. Biegnijmy. Coś tam jest do zrobienia. Zrobimy troszkę demolki. Zawsze mniej będzie do pozbierania później po drodze tych elementów, aby uzyskać kolejne klocki, odblokować jakieś dodatkowe elementy w grze. Jest patykiem. Więc my musimy zadowolić się tym, co tutaj jest i pewnie znaleźć coś, co będziemy mogli zbudować. Tak przynajmniej mi się to wydaje. Tylko czy tu coś takiego znajdziemy? Jak na razie nie widzę takich rzeczy. Dobra. Rekinek. Jak coś leży. Są stateczki, proszę. Może można popływać. No chyba nie. Ale gdybyśmy chcieli, może. No niestety. Dobra. No to pewnie będzie trzeba pobiegać tutaj troszkę. Tak. Okej. Opla. No i udało się.
Chciałam was poszukać, ale dopiero co się wydostałam z mecha.
Ups. Prawie byśmy spadli. No i jesteśmy obok niej.
Co robimy? Bez mechów to sobie możemy.
Mistrz Wu by wiedział.
Ale czemu?
Niespodziewane.
Zaskoczeni? Dobrze. Musicie zachować czujność. Jay, Kai, Zane, wypatrujcie tu Garmadona.
Jasne! We trzech bez problemu damy mu radę. Co nie?
Nie ma szans.
Aha! Nie walczcie z nim, wypatrujcie. A jeśli coś się stanie, znajdźcie nas.
A, okej. Tak. To ja wezmę pierwszą wartę. Dobrze. Ale najpierw mała przerwa.
To ty nosisz okulary?
<laughs> Rozdział 6. Nieprzebyta dżungla.
Szybko, ninja! Garmadon będzie nam deptał po piętach, a przed nami trudna droga.
Ta, można się było domyślić, skoro to nieprzebyta dżungla. Możemy iść naokoło?
Mniej słów, więcej kroków.
Okej, to mistrzem Wu troszkę sobie pobiegajmy teraz. Jeszcze nie miałem nim okazji grać. Zobaczymy, jak sobie mistrz nasz radzi.
Ta brama ma nas trzymać na zewnątrz, czy coś tam w środku?
Okej. A nasza ekipa z tyłu.
Mój kostur może tu być przydatny.
No i spójrzmy. No i otwarliśmy bramę. W końcu nie ma tego hałasu, jak to było na początku w dokach czy w mieście ogólnie.
Dokąd biegnie ta małpa, co?
Ta cisza, spokój, można się troszkę w tej dżungli zrelaksować.
Wow, tyle zieleni to widziałam chyba tylko w szafie Lloyda.
No ale my musimy kontynuować wątek fabularny, nie ma czasu na relaks.
Okej. Bieg kogoś z szabelką. No, to była robota dla Lloyda.
No, to faktycznie wygląda na nieprzebyte.
O. Dobra. Słaby ze mnie skoczek. Ale się udało.
Ninjago City. Pewnie długo go znowu nie zobaczymy.
Często najkrótsza droga powrotna wiedzie w przód, Nio.
Okej.
Intruzi w dżungli, brać ich!
O. Wężowi wojownicy.
Ale co z naszym grillem?
Zaraz ciebie na niego wrzucę!
Lloyd sobie tak fajnie z nim poradził.
Wężonogi, drodzy wrogowie.
Proszę.
Tak jakby uznałam, jak zaczęli na nas szarżować.
Trzeba się przedostać na drugą stronę fosy.
Wiele rąk to mało pracy.
No to budujcie. Co tam jest do zrobienia, panowie? To jeszcze. Mały mostek.
O, znowu ta urocza małpka.
No, się pokazała.
Dokąd teraz idziesz?
A to co?
Droga naprzód. By jednak przejść, musicie opanować moc Spinjitzu.
Naucz się Spinjitzu. Okej.
Stwórzcie i uwolnijcie tornado. Spinjitzu wymaga wiele cierpliwości, siły i precyzji.
Okej. Jak możemy zrobić Spinjitzu? Trzymać B i kręcić. Aha, dobra. No i proszę.
Wybacz, małpko, to było niechcący. O, pomaga nam.
Okej.
Albo się mści i prowadzi nas na pewną zgubę.
Okay. Mamy jeszcze jeden element.
Jeden sposób, żeby sprawdzić.
Ta, ale jak mamy za nią iść?
Tutaj.
Pozbierajmy sobie jeszcze rzeczy. Myślę, że to można chyba... Nie, nie można. Okej, teraz pobudujmy coś. Co to takiego?
Nio, masz na tej włóczni doskonały grot, czyż nie?
A, dobra. To działaj, Nio. Coś do zbudowania? Op. Oczywiście. Drugi element. No i kto jak nie mistrzu zrzucić musi. Elegancko. I brama otwarta. Dobra. To idziemy naprzód. Witajmy więc w dżungli i zdobywamy kolejny żeton ninja obrotności. A może tym razem znowu większe obrażenia? Okej. Wychodzimy. Działamy dalej. Przebądźmy jeszcze tą dżunglę. Nowy cel.
Witajcie w dżungli. Uwaga, tarzany nisko latają.
Okej.
Naprawdę, mistrzu? Naprawdę?
O.
A ja ci mówię, że ninja nie istnieją.
No ale inni.
Inni?
By zdobyć nagrody, należy piąć się ku górze.
Ninja! Oni istnieją.
Wykorzystajcie lilie. Kroczcie jednak ostrożnie, jak... no, jak po liliach.
Okej. I tu jest jeszcze jeden pan. A niech to zrobi może Cole. O, o.
Cole, teraz masz szansę się sprawdzić i zostać.
Jak ja mam przez to przejść?
<laughs>
Odpowiedź masz w sobie, Cole.
Chyba bym pamiętał, że mam młot pneumatyczny.
Nie. Mam na myśli twoje wnętrze. Daleko dotarłeś, Cole. Odnajdź wewnętrzny balans. Odnajdź swe spinjitzu.
Odnajdź, odnajdź.
Ojej.
Tak! <laughs> Chyba je znalazłem!
To się okaże. Okej. Zobaczymy. I odblokowano kolejne osiągnięcie Mistrz Żywiołów. I zdobywamy kolejny żetonik. Zwiększymy może jeszcze obrażenia do... O! Nowe umiejętności. Już dostępne. Nie mamy niestety żetonów, więc chyba wyjść.
Upiorne. Myślicie, że to tu mieszkają wężonowie?
Jak tak, to mają nieciekawe poczucie estetyki.
Chyba cię usłyszeli, Cole.
Co on tu buduje ciekawego?
Chyba powinieneś to rozwalić, Cole.
Czyżby jakieś domino? Hej, Zane. Nie, jednak Cole może również zrobić to swoim spinjitzu.
Szybciej! Ostateczna broń ostateczna sama się nie odnajdzie.
Dosyć dobrze.
Dawno nikt tego nie używał.
Dobrze, czyli Garmadona tu jeszcze nie było.
O, i pojawia się nowa droga.
Okej. Okay. Po grzybach pewnie dostać do góry. O i... No właśnie. Okej. Odnaleźliśmy figurkę bohatera. A przynajmniej jakąś część. O, jest Bolobo. Pięknie. <laughs> Proszę. Mamy odblokowanego fajnego. A. Będzie można zbudować. Czegoś tu brakuje. Okej, jest ta woda, ale będziemy musieli chyba nabrać jej. Nie wiem, nie wiem. A, tu jest, dobra. To będzie trochę przeskoków. Jednak. To jest lina.
Dobrze, że jesteśmy ninja.
O, tak. Okej. Mam nadzieję, że nie spadnę z takiej wysokości. To by bolało pewnie. No i... Idziemy.
Z naszej dżungli nie ma ucieczki.
Okej.
O, i nowa droga znika.
To znowu robota dla Zane'a. Dla Cole'a, przepraszam. Okej. No nie. Indiana Jones. No mistrz sobie poradzi.
Jak zniszczymy most, odetniemy Garmadonowi drogę.
Lloyd, co ty masz do mostów? Zostaw je w spokoju.
No wyleciało tu troszkę tych pieniążków. Prawie chyba dobiegamy. Wrócimy się tam tylko. Tam jakiś klocek.
Stąpajcie ostrożnie, ninja. Ruchome piaski mogą was unieruchomić, a nazwa dodatkowo zdezorientować.
Double burger. A nie, dobrze, dobrze. To musi zrobić chyba Nya. Tak, tak, tak. No to stąpajmy. Dotarliśmy
Małpka wróciła.
do małpki. O.
Bystre maleństwo.
Okej.
Hej, małpko.
Ja myślę, że na tym punkcie kontrolnym moglibyśmy już zakończyć.
Wiesz, gdzie jest ostateczna broń ostateczna?
Ten odcinek może być troszkę dłuższy. Także dzięki, że byliście ze mną. Jak zwykle do zobaczenia w kontynuacji, czyli w kolejnym odcinku. Cześć!